Cześć. Kolejny odcinek powieści Tajemnice Paryża Eugène Sue. Przejażdżka. Nazajutrz po nocnej burzy zajaśniało piękne jesienne słońce. Około 11 Rudolf poszedł na ulicę Grochową do szynku pod Białym Królikiem. Ubrany był jak robotnik, ale z pewną starannością. Miał nową bluzę, czarną jedwabną chustkę niedbale zawiązaną, a na niej wywinięty kołnierz od koszuli. Strój ten harmonizował z miłym obejściem Rudolfa, w którym swoboda łączyła się z siłą i zręcznością. Gospodyni siedziała przed domem. Do usług pańskich. Chcesz pan zapewne reszty z 20 franków? Zapytała z uszanowaniem. Należy ci się 17 liwrów i 10 sous. Ale pytano tu wczoraj o pana. Jakiś wysoki jegomość z kobietą przebraną za mężczyznę. Pili z szurynerem. Z szurynerem? I o czymże z nim mówili? O różnych rzeczach, o czerwonym Janku, o pogodzie. Chcesz reszty? Tak, i wezmę z sobą Gualezę na cały dzień na wieś. Nie można, mój chłopcze, bo by nie wróciła. W moich sukniach chodzi i winna mi 220 franków za stół i mieszkanie. Masz tu pieniądze, rzekł Rudolf, rzucając na stół 11 luidorów. A ile kosztują wypożyczone suknie? Szynkarka zdziwiona z niedowierzaniem oglądała luidory. Myślisz, że fałszywe? To poślij zmienić i basta. Jej suknie kosztują przynajmniej 100 franków. Takie łachmany? Masz do wczorajszej zapłaty, dodam ci jeszcze luidora i koniec. To nie dam sukien i Gualeza stąd nie wyjdzie. A niech cię, masz pieniądze i zawołaj mi Gualezę. Powiedz, że pojedzie ze mną na wieś i nic więcej, a zwłaszcza niech nie wie, że zapłaciłem jej długi. Mnie wszystko jedno, nawet lepiej. Niech myśli, że jest jeszcze w moim ręku. I wyszła, a po chwili wróciwszy zawołała. Gualeza nie chciała mi wierzyć i cała stanęła w płomieniach, kiedy się dowiedziała, że przyszedłeś. Ale kiedy jej powiedziałam, że może na cały dzień jechać na wieś, pierwszy raz w życiu chciała mi się rzucić na szyję. Z radości, że się ciebie pozbędzie. W tej chwili weszła Gualeza. Na widok Rudolfa zarumieniła się i spuściła oczy. Czy chciałabyś, moje dziecko, pojechać ze mną na cały dzień na wieś? Spytał Rudolf. Bardzo chętnie, jeżeli gospodyni pozwoli. Pozwalam ci, moja koteczko, za twoje przykładne postępowanie.
Gdy wyszli, Rudolf zapytał: powiedz mi, w którą stronę pojechać? Wszystko mi jedno, byle na wieś. Już 6 tygodni nie byłam dalej, jak na rynku z kwiatami. Kupowałaś kwiaty? O nie, chodzę tylko popatrzeć na nie, na kupno nie mam pieniędzy. Gdybyś miała kwiaty u siebie, byłabyś wesoła. Niezawodnie, raz w dzień imienin gospodyni podarowała mi doniczkę róż. Patrzyłam ciągle na nie, liczyłam ich płatki, ale w parę dni róże zaczęły więdnąć. Ubłagałam gospodynię, żeby mi pozwoliła pielęgnować moje kwiatki na świeżym powietrzu. Dokazałam tyle, że o 10 dni przedłużyłam ich życie. W końcu uschły, umarły, płakałam. Prawda, panie, że można kochać kwiaty? Biedna, z takim sercem i w tak okropnym położeniu. Nieraz chciałam już skończyć, patrzyłam z okna w Sekwanę, lecz słońce, kwiaty powstrzymywały mnie. Mówiłam sobie, Sekwana mi nie ucieknie, mam dopiero 16 lat. Kto wie, co mnie czeka. Miałaś wielką nadzieję. Czegóż się spodziewałaś? Czy ja wiem? Myślałam, że znajdę jakąś pracę i ucieknę od szynkarki. Mówiłam sobie, żyję w nędzy, ale przynajmniej nikogo dotąd nie skrzywdziłam. To mnie trochę pocieszało, zwłaszcza wtedy, kiedy mi róże poschły. Dobyła kilka gałązek, starannie związanych różową wstążką. Chowasz je? A pewnie, to cały mój majątek. I nie masz nic poza tym? A te korale należą do gospodyni. Nic, nic, tylko te zeschłe róże, dlatego ich tak pilnuję. Za każdym słowem Gualezy zdumienie Rudolfa wzrastało. Nie mógł pojąć, jak można poświęcić siebie za nędzny przytułek, kilka łachmanów i szkaradne pożywienie. Na rynku z kwiatami wsiadł z dziewczyną do fiakra i kazał jechać do Saint-Denis. Co to jest? Salopa damska? Zawołała Gualeza, spostrzegłszy salopę leżącą na siedzeniu. To dla ciebie, okryj się, żebyś się nie zaziębiła. Nie nawykła do takiej grzeczności. Biedna dziewczyna ze zdziwieniem spojrzała na Rudolfa. Już pewnie, Gualezo, zapomniałaś, co ci puchaczka mówiła wczoraj o twoich rodzicach. O nie, zapomniałam. Myślałam o tym przez całą noc i płakałam. Ale to musi być nieprawda. Dlaczego? Cieszyłabyś się, gdybyś znalazła matkę? Ach, mój Boże, jeżeli mnie matka nie kochała, cóż by mi z tego przyszło? A jeżeli mnie kocha, to lepiej, aby myślała, iż nie żyję. Byłabym dla niej zmartwieniem i hańbą. Mylisz się, jeżeli cię matka kocha, to ci teraz przebaczy i przywiązanie wróci. Jeżeli cię sama porzuciła, to zobaczy, jak okropny los ci zgotowała. W tej chwili powóz zbliżył się do Saint-Quentin, gdzie droga skręca w Saint-Denis. Gualeza wychyliła się przez drzwiczki i klaszcząc w ręce wołała: co za szczęście, pola, trawa! Niech mi pan pozwoli wysiąść. To tak pięknie. Pobiegam po łące.
Ależ dobrze, moje dziecko, powóz stanął. Rudolf i Gualeza, wziąwszy się za ręce, biegali po skoszonej łące. Niepodobna opisać pląsów okrzyków radości i uniesień Gualezy. Biedna, uwięziona przez tyle lat, chciwie połykała świeże powietrze. Lecz ruch prędko ją zmęczył. Usiadła bez tchu na wywróconym pniu. Cera jej przezroczysta, blada, okryła się żywym rumieńcem. Podała Rudolfowi pęczek kwiatów i z wdzięcznością zawołała: Jaki Bóg dobry, że dał nam taki piękny dzień. Rudolfowi łza stanęła w oku. To tyle na dziś. Cieszcie się więc pięknym dniem i dobrego dnia. Cześć!